I halo, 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 hej, halo, hej, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ponownie Arthane, a to jest w sumie takie pytanie do was odnośnie kwestii Counter-Strike'a, czy chcielibyście coś z niego mieć na kanale? No, ponieważ i tak gram, i tak w niego gram, więc myślę, że mogłoby być całkiem spoko, nie? Jeżeli oczywiście ogarnę się tutaj z tymi wszystkimi lagami, pingami, ale jakichś specjalnych lagów tutaj nie mam, więc myślę, że dałoby radę coś ponagrywać z tego Countera. No jestem w tym momencie Gold 2. Jestem Gold 2. Więc no nie jest najgorzej, nie jest też najlepiej. Mogłoby być dużo lepiej. Jednak troszeczkę te lagi mam, ale to jest kwestia ustawień graficznych i ustawień obciążenia komputera poprzez ustawień nagrywania przez XSplita. Ojejku. <clears throat>
First time on this map. <laughs>
Haha. No. W każdym razie chciałem się was zapytać, czy właśnie chcielibyście coś z CS-a. O, i z tyłu mnie zaszedł. Czy chcielibyście coś z CS-a? No, gierka, no, chyba każdemu znana. Oczywiście lubiana mniej lub bardziej przez was. A myślę, że mogłaby być ciekawą alternatywą do reszty moich serii. Do reszty moich serii, bo reszta moich serii jest z gier, które w jakiś sposób nie są no jakimiś takimi produkcjami, które znają wszyscy. Na przykład taki Starbound nie jest na pewno grą, którą znają wszyscy, albo reszta tych rzeczy, które nagrywam. No bo ja raczej nagrywam takie mniej sztampowe. Znaczy, no, nie wiem, czy stwierdzenie sztampowe tutaj jest akurat dobre, ale mniej takie, ojejku, no i znów się pies odzywa. Piesu, cicho tam. Piesu, cicho tam. Jockey. No. I w każdym bądź razie <laughs> to jest takie pytanie do was, to nie jest żaden odcinek, czy też początek serii, ale pytanie, czy chcielibyście coś z tego CS-a? Czy chcielibyście, żebym coś z niego zaczął nagrywać, czy też nie? To już jak tam uważacie, a piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. O, no i co? Chyba na tyle by to było, nie? No, to trzymajcie się ciepło. Na razie, czołem. Cześć!